Witajcie moje kochane lwy, Słońce, Ascendent, Księżyc. Zapraszam Was na czytanie na grudzień 2024. Życzę Wam absolutnie wspaniałego grudnia. Zaraz zobaczymy, jak pokazują się Wasze energie. Zapraszam Was do czytań prywatnych. Spotkanie pół godziny lub 60 minut. Czytanie nagrane na filmie. Jest również możliwość. Dostajecie prywatny link na YouTube i macie możliwość powrotu do słuchania, odsłuchania od nowa, więc jest to kapitalna opcja, którą polecam. Czytania są jeszcze w cenach promocyjnych do końca grudnia, więc warto skorzystać. Zaczniemy sobie od wiadomości z kart Tarota. W jakich energiach lwy zaczynają grudzień 2024? W jakich energiach? Początek grudnia 2024 dla lwów. Mamy kartę diabła, więc tutaj zdecydowanie, jeżeli mielibyśmy rozmawiać w kategorii znaków zodiaku, jest to koziorożec. Uważajcie na koziorożce, uważajcie na kłamstwa, uważajcie na romanse, na manipulacje, na kusiciela. Tu jest jakaś pokusa pokazana w karcie diabła, złudzenia, złudne nadzieje. Momencik, zniknę z wizji. Same wypadły, więc wyjątkowo silne i wyjątkowo ważne są te karty, które wypadają. Słuchajcie, tu jest pokazana jakaś strata, tu jest pokazana jakaś depresja, tu jest pokazana jakaś zmiana, więc jakieś takie nieprzyjemne sytuacje pojawiają się na początku grudnia 2024 dla lwów. Moi drodzy, karta diabła mówi też o osobie, która chce celowo zrobić nam krzywdę, więc uwaga, na początku grudnia pojawia się właśnie w Waszym życiu taka osoba, osoba, wobec której macie strach i lęk. Może być to osoba związana z rodziną, może ta osoba przyjść do Was i powiedzieć, że bardzo chce do Was wrócić, bardzo chce, żebyście Wy wrócili, bardzo chce, żeby wrócił Wasz kontakt. Natomiast ja słyszę, jest to osoba silnie z rodziny, jest to mężczyzna i bardzo chce tutaj mieć decyzję w Twoim życiu, bardzo chce decydować, bardzo chce być obecny w Twoim życiu. Ale doświadczyłaś od niego, doświadczyłeś jakiejś straty i jakiegoś bólu, więc jaka karta rada na początek grudnia dla Was z kart Tarota, moje drogie lwy? Paź różdżek, nauka. Dla lwów będzie bardzo ważna nauka. Być może pracujecie w szkolnictwie, być może jesteście studentami, być może uczycie się, być może to wasze wnuki, być może to jest ktoś z waszego otoczenia. Jest to energia nauki, chłonności wiedzy, zdania jakiegoś egzaminu. Jeżeli zapowiadają Wam się egzaminy, karta rycerza różdżek, pazia różdżek, przepraszam, zawsze mówi, ale zresztą rycerza różdżek również, o tym, że egzamin się udaje, więc powodzenia. Mam nadzieję, że to będzie dotyczyło mojego bliskiego lwa, mojej Oleńki, mojej bratniej duszy, teamu Arbitrum, bo Ola była obecna ze mną na targach w Lublinie. Jest to bardzo bliska mi osoba. Olciu, wylosuję dla Ciebie kartę jedną z przesłań bogini wody.
Dla Ciebie jest oswobodzenie. Czczę moje święte sanktuarium, więc Ty się oswobodzisz w grudniu. Wiesz z czego i wiesz od kogo. I wiemy to dobrze, cudownie. Zobaczymy, co dla moich kochanych lwów. Słońce, ascendent, księżyc. Z tych kart nie bez powodu wzięłam je do ręki, więc zobaczymy, co dla Was. Dopowiemy sobie do tej energii pazia różdżek, nauczania. Macie rozkwit, więc tym bardziej potwierdzone. Zdany jakiś egzamin, coś rozkwita, coś idzie do przodu. Jeżeli tkwiliście, na przykład prowadziliście biznes, są tu pokazane nowe możliwości, nowe narzędzia do rozwijania swojego biznesu, ale też młodsza osoba, która się pojawia, żeby Wam pomóc. Być może jest to szkoleniowiec. Webinary, warsztaty, seminary. To jest dla lwów na grudzień 2024 i macie kartę rozkwitu, więc już wiemy, po co te karty były wzięte do ręki. Dobrze. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia jeszcze raz z kart Tarota. Ostrzeżenia dla lwów na grudzień 2024. Uważajcie na osoby, które przychodzą do Was i mają cały czas Was w myślach, cały czas o Was myślą, cały czas o Was rozmawiają, cały czas męczą Was telefonami, swoimi poglądami, swoimi myślami. Chcą, żebyście żyli tak jak Wy. Więc tutaj ktoś bardzo silnie trzyma Was w myślach, młodą osobę. Więc uwaga na takie energie. Po prostu jeżeli powinniście szanować swoją przestrzeń i wpuszczać do niej osoby, z którymi po prostu czujecie się dobrze, czujecie się spokojnie, czujecie się bezpiecznie przede wszystkim. Bo lew to dom, rodzina, bezpieczeństwo. Lwy bardzo potrzebują bezpiecznej sytuacji, takiej miłosnej, takiej uczuciowej, takiej rodzinnej, ale też zawodowej. A z pentakli pieniędzy nie brakuje. Hojny prezent, pieniądze dane wprost do ręki. Dla lwów lew dostaje zastrzyk gotówki. Jest to niemały zastrzyk gotówki. Dla lwów mamy pokazane i uwaga, bo to jest jako ostrzeżenie, uważajcie, od kogo bierzecie pieniądze. Uważajcie, kochane lwy, bo tu jest duży zastrzyk gotówki. Pytanie, czy nie zniewolicie się tymi pieniędzmi, które do Was przychodzą. Może być to od rodziny, może być to od partnera, partnerki, ale silnie słyszę od rodziny. Ktoś tutaj z sercem na dłoni przychodzi, z pieniędzmi w ręku, ale te intencje nie są czyste. Trójka kielichów. Spotkanie trzech kobiet. Ja widzę tutaj kobiety z innych miejsc zamieszkania. Spotykają się, świętują. Świętują być może przed Wigilią, ale też być może w święta się widzą. To jest silne przywiązanie, tu jest współpraca pokazana kobiet. Więc lwy mają piękne relacje z kobietami. Ja również tutaj z tego miejsca chcę pozdrowić moją Aneczkę Lwicę, również nauczyciela języka polskiego, wspaniałą duszę. Ja przyciągam osoby, jeżeli chodzi o lwy. Miałam związek wieloletni z lwem. Ryby, lew na związek. No kochani, jest to nie lada wyzwanie. Jest tutaj pasja, emocje, ale to są bardzo przeciwstawne znaki. Ryby z lwem. Dajcie znać, czy Wy takie związki tworzycie, czy macie w swoich otoczeniach ryby, moi kochani, bo zobaczcie, tu znowu jest rybka. Rybka pokazana dla lwa, więc spotkanie z rybką. Lew ma spotkanie z rybką kobietą. Trzy kobiety. Pięknie, wspaniale. Zobaczymy, co tutaj karty żywiołu wody podpowiedzą nam na grudzień 2024 dla lwów. Moc, macie moc, napełnijcie swoje kielichy. Pięknie. Pięknie. Mam nadzieję, że ten grudzień przyniesie Wam taki spokój, którego Wam brakuje, bo u Was bardzo dużo się działo. Zobaczymy, co mistyczny kiper na grudzień dla lwów. Jak mamy połowę grudnia pokazaną. W połowie grudnia przychodzą jakieś smutne wiadomości dla lwa. Telefon, SMS, mail, które przyniosą nie lada troski i nieprzyjemności, więc tutaj przygotujcie się, że połowa miesiąca może nieść ciężkie energie, fałszywe osoby. Więc tu dużo może się dziać. Mogą podejść nieodpowiednie osoby, możecie mieć telefony, maile, nieprzyjemne wiadomości, awantury, kłótnie w połowie miesiąca. Ale Wy wyjdziecie z tego wszystkiego, bo koniec miesiąca pokazany jest w karcie wielkiej wygranej. Więc być może macie szczęście w wygranej i zobaczcie znowu nieoczekiwane pieniądze. Ktoś Wam pieniądze da w okresie gwiazdki i to te większe pieniądze, bo tutaj mamy też kartę płynności finansowej, więc finansowo dla lwów bardzo ładnie to widzę, naprawdę. Pieniądze przyjdą od mężczyzny. Tak, tak. I ten mężczyzna już w listopadzie myśli o tym prezencie, który Wam zrobi. Ale tym prezentem będzie Was chciał uwięzić i zniewolić, więc znowu ostrzeżenie. Uważajcie na te pieniądze, które będziecie brali. Uważajcie na to, jakie prezenty przyjmujecie. Jak wykończycie rok 2024, kochane lwy? W wielkim szczęściu. Pięknie. Cudownie. I karta sądu, więc być może jakieś decyzje sądowe dostajecie w grudniu, jakiś papier sądowy. I kobieta, główna osoba. Będzie bardzo ważna, więc kobieta dla kobiety. Cóż tu wyskoczyło? Sąd i jakiś mężczyzna, zamożny dobrodziej. Jakieś być może papiery do podpisania macie, ale też i wasz partner, partnerka, jeżeli jesteście zamężni, dobre wiadomości przychodzą do Was. Grudzień kończycie w dobrych wiadomościach. Dla Was nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak naprawdę, kochane lwy. Dobrze, jeżeli macie osobę po drugiej stronie, co karty Archanioła Michała przekażą Wam od bliskich po drugiej stronie?
Sytuacja zmierza do rozwiązania, więc być może mieliście jakieś nierozwiązane tematy, nierozwiązane sytuacje. Wszystko rozwiąże się w grudniu. Zobaczycie, to na co czekacie, bo była karta oczekiwania, będzie miało finał w miesiącu grudniu. Przeczytam Wam modlitwę od Archanioła Michała. Powierzam Ci wszystkie obawy, troski, myśli w zamian za prawdziwy spokój w każdej sytuacji. Dziękuję Ci za rozwiązanie i podajcie tutaj przykład sytuacji. Napiszcie słowo anioł. Wyślę Wam zdjęcie karty i modlitwy. Archanioł Michał pomoże Wam rozwiązać wszystkie sytuacje, które Wam nie służą, które Wam ciążą, które są dla Was solą w oku. W boski, doskonały sposób rozwiążecie, wyjdziecie, bo macie wielkie szczęście. Karty wyroczni dla lwów na grudzień 2024. Jakie rady, wskazówki dla Was? Czując świat, wy czujecie świat. Czujecie świat, wy odczuwacie wszystkimi zmysłami. Macie osobę, która czuje więcej w waszym otoczeniu i macie piękne oswobodzenie serca. Właśnie, tu jest klucz, więc znajdujecie klucz do sytuacji, gdzie wcześniej mogliście nawet nie wpaść. Archaniołowie i przodkowie dla Was. Te karty mnie silnie wzywały. No właśnie. Ochrona, potrzebujecie ochrony. Lwy potrzebują ochrony energetycznej. Zapraszam do przestrzeni Arbitrum. Dobiorę dla Was kryształ, talizman osobisty na ochronę. Właśnie, bo Wam ochrona jest potrzebna, ale też powinniście opuścić tarczę i przestać z kimś lub czymś walczyć. Z czym Wy walczycie? Dajcie znać, jakimi jesteście numerami. Tutaj mamy członek starszyzny. Wyłam się z rodowych schematów. Zażegnanie karmy ojca w grudniu, odcięcie karmy ojca. Tu jest pokazana relacja z ojcem, tu jest pokazany ojciec i wy wyłamujecie się z tego, co było dotychczas. Wszystkie relacje z ojcem się oczyszczają i odblokowują. Dla lwów w grudniu. Pięknie, pięknie, kochane lwy. Cieszę się bardzo. Zobaczymy, co mistrzowie duchowi dla Was. Jaką radę, wskazówkę dadzą na grudzień 2024. Zdystansujcie się do sytuacji. Dramaty, melodramaty w grudniu. Awantury, kłótnie, nieporozumienia, ale wy trzymacie dystans. Dystans. Nie odbieracie telefonu, piszecie, że jesteście niedostępni, nie ma z wami kontaktu i dystans, trzymacie dystans. Po prostu. I powinniście ten dystans zachować. Nauczyciel. Ktoś się uczy, ktoś jest uczniem, ale też jakiś nauczyciel, znajdujecie duchowego nauczyciela lub jesteście nauczycielami. Tak jak mój jeden bliski lew, ale też mam też bardzo bliską duszę, Karinkę. Karinko, pozdrawiam Cię serdecznie. Karinka mieszka na Islandii. To jest kolejna przyjaciółka sprzed lat 10, 2014, nie, wcześniej, Karinko.
Wcześniej, 2009 rok, my się poznałyśmy, więc bratnia dusza sprzed wielu lat. Niesamowicie inspirująca kobieta, mieszkała w Stanach, bardzo dużo podróżowała. Jest też taką rozwiniętą duszą. Karinuś, ściskam Cię i wylosuję jeszcze kartę dla Ciebie, dla mojej lwicy. Ojciec, mąż, syn, brat. Więc męskie rozmowy, dużo męskiej energii w grudniu dla Ciebie, kochana. Tak. I rozmowy z ojcem, partnerem, rozmowy być może mężczyzna podejmie rozmowę, co dalej w grudniu, ale też brat, rozmowa z bratem dla Ciebie, co dla nas, kochane lwy, co dla Was na grudzień 2024. Płodność, więc być może ktoś jest w ciąży, ale też lwy, które były singlami, powinny otworzyć swoje serce na miłość i potraficie to zrobić. Potraficie to zrobić i potraficie znaleźć miłość taką, jakiej chcecie, taką, jakiej pragniecie, jeżeli jesteście singlami. Wykorzystaj swoją magię też była karta, więc dla... No właśnie, gdzie powinniście szukać, jeżeli jesteście singlami? Nauczyciel. Znowu nauczyciel. Więc być może macie partnera, partnerkę na oku z grona nauczycielskiego, ale być może na jakiegoś nauczyciela proszę zwrócić uwagę. I pozytywne zmiany. Na szczęście, drogie lwy, wreszcie Wam się odblokuje na pozytywne. Dobierzemy do Was kryształ, talizman osobisty i przesłanie anielskie, jakie dla Was na grudzień 2024. Może sprawdzicie sobie pod choinkę właśnie taki kryształ, który będzie na dobrobyt chyba. Tak, oczywiście. Larimar. Zgadza się, tak. Na czułe emocje i na dobrobyt, na pieniądze. Kolor zielony, piękny kryształ, Larimar. Mamy tutaj czułe emocje. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie. Zadbajcie o siebie, kochane lwy. Karty silnie mówią. I kryształ Larimar. Praca. Karty żywiołu ziemi. Praca dla lwów w grudniu 2024. Nadzieja. W pracy pojawia się nadzieja. Być może na jakiś nowy projekt, być może na podwyżkę, być może na zmianę. Bądź pozytywny, wszystko najgorsze już za tobą. Spojrzyjcie w nową stronę, w stronę światła i intuicja. Lwy mają intuicję, moi drodzy. I tutaj czytanie prywatne dla lwów. Wsłuchajcie się w potrzeby swojego serca. Skorzystajcie z narzędzi wróżebnych, by pomogły Wam podjąć decyzję. Niezależnie od wszystkiego zaufajcie swojej intuicji. I intencja. Jaką Wy macie intencję na grudzień 2024, kochane lwy? Bo przesłanie dla Was Od kart żywiołu ziemi brzmi: bądź konkretny i zdecydowany. Wiedzcie, czego chcecie i uważajcie, o co prosicie. Skupcie się na tym, czego naprawdę w życiu chcecie. Śmiało kierujcie prośby do wszechświata. Śmiało. Z odwagą, słuchajcie, zawodowo, naprawdę. Jakie wy wrzucacie intencje w pracę? Jaka praca, taka płaca, ja słyszę. I wnikliwość. Nic nie jest tym, czym się wydaje. W pracy możecie potrzebę mieć większej wnikliwości. Utrzymujcie swoje marzenia w tajemnicy. Nie mówcie o nowych projektach, żeby nikt Wam nie zapeszył Waszego szczęścia, moi drodzy. Pozostańcie wierni temu, co wiecie i w co wierzycie. I przygoda. Zawodowo przygoda dla lwów w grudniu. Miej śmiałość robić coś inaczej. Ja bym powiedziała nawet inną drogą iść do pracy. Czegoś innego posłuchaj, czegoś innego, coś innego obejrzyj. Manifestuj swoje marzenia o podróżach, więc podróż dla lwów w grudniu się zapowiada. Ja bym powiedziała dla niektórych nawet zawodowa. Przeprowadzka w nowe miejsce, więc dom, przeprowadzka, wyjazd. Pięknie, takich energii Wam życzę. Jakie znaki zodiaku będą ważne dla lwów w miesiącu grudniu 2024? Pluton. Pluton opiekuje się koziorożcem, więc koziorożec. Zresztą koziorożec Wam wyszedł w karcie diabła z karty tarota, więc silnie uwaga na koziorożca. Mamy tutaj pannę i pomocne będą dla Was rybki. Rak, ryby, skorpion jeszcze też. Rak i skorpion, ale ryby, przede wszystkim ryby. Ryby dla lwów, moi kochani. Wy od ryb otrzymacie pewnego rodzaju wsparcie, więc pięknie. Tego Wam życzę. Dla kobiet. Przesłanie z kart wyroczni bogini dla kobiet, lwic. Silne lwice, co dla Was, moje kochane? A dla Was jest karta pomyślności. Tego Wam życzę, wszelkiej wspaniałej pomyślności w grudniu. I czas. Dajcie, cóż, dwie. Z czasem do Was przyjdą nowe początki. Tylko uwierzcie, że wszystko dzieje się synchronicznie. Jesteście w odpowiednim momencie, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Przyjdą nowe początki. One przyjdą w roku 2025, kochane lwy. Silnie słyszę. Dla Was. Naprawdę. I tego Wam życzę. Ale dajcie czas czasowi. Z czasem zjednoczycie się z kimś. To dla Was również przesłanie. Jak wykończycie tarotem anielskim, kończymy to czytanie. Jaka rada dla lwów? Słońce, ascendent, księżyc. Pięknie, ekscytujące szanse, nowe wyzwania, wspaniałe wglądy, informacje, które są Wam po prostu potrzebne, a trudno je zdobyć. Przejrzyjcie bardzo dokładnie wszystkie dokumenty w grudniu. Przesłanie dla Was. Ściskam Was bardzo gorąco i do kolejnych odcinków, do kolejnych czytań. Buziaki!